Marcos poznał osobę, która stała się jego wielkim przyjacielem. Jakiś czas później, podczas wizyty u niego, coś niezwykłego zwróciło jego uwagę. Po przybyciu przywitał się z żoną przyjaciela i jego synem, który nadal z nimi mieszkał, a następnie udali się do salonu, gdzie usiedli. Wtedy Marcos zauważył coś dziwnego w kącie pokoju. Dom był nieskazitelnie czysty, co sprawiało, że ten detal był jeszcze bardziej zaskakujący. Wyglądało to jak brud, może odchody jakiegoś zwierzęcia. Z daleka mogły to być małe odchody królika, ale ponieważ jego wzrok nie był doskonały, nie zwrócił na to większej uwagi. Kontynuowali rozmowę i w pewnym momencie Marcos musiał skorzystać z łazienki. Tam ponownie zauważył coś podobnego w kącie. Zaintrygowany, ale bez pochylania się, aby to sprawdzić z powodu słabego wzroku i problemów z kręgosłupem, postanowił się tym nie przejmować. W końcu nie był u siebie. Później rodzina zaproponowała zwiedzanie domu, odwiedzając sypialnię, gabinet i inne pomieszczenia. W każdym z tych miejsc Marcos widział te same małe rzeczy w kątach i nadal myślał, że to odchody królika. Uznał to za bardzo dziwne, ale wstydził się zapytać. W kuchni Marcos poczuł się bardziej swobodnie i zapytał syna właściciela domu o to. Młodzieniec uśmiechnął się i wyjaśnił, że to nie są odchody królika, ale goździki. Zainteresowany, Marcos zapytał, dlaczego umieszczają goździki w kątach domu, a młody człowiek zasugerował, że jego ojciec mógłby lepiej to wyjaśnić. Po kolacji, w salonie, podczas gdy Marcos pił wodę zamiast kawy, syn wspomniał ojcu, że Marcos jest ciekawy goździków w kątach domu. Przyjaciel zaczął wyjaśniać, że to stara technika utrzymywania domu pełnym dobrobytu i obfitości, przekazywana przez jego pradziadków. Powiedział, że odniósł z tym duży sukces i pokazał, że zawsze nosi kilka goździków w portfelu. Zaoferował się, aby nauczyć Marcosa, jak stosować tę technikę. Szczegółowo opisał, że wszystko, czego potrzeba, to goździki, sól i cytryna. Wyjaśnił trzy sposoby użycia tych składników, aby zmaksymalizować efekt przyciągania obfitości. Teraz właśnie to podzielę się z tobą. Zatem jeśli chcesz przyciągnąć bogactwo, dobrobyt i obfitość do swojego życia, postępuj zgodnie z tymi instrukcjami i przygotuj się na pozytywne zmiany. Goździk to przyprawa bardzo ceniona nie tylko w kuchni, ale także ze względu na swoje właściwości energetyczne, które przyciągają bogactwo i dobrobyt. Umieszczanie goździków w określonych miejscach w domu może stworzyć barierę energetyczną, która przyciąga dobre wibracje finansowe i odpycha negatywne energie. To tak, jakby każdy goździk działał jak mały magnes na szczęście i sukces. Goździki w kątach domu.
W każdym kącie pokoju lub pomieszczenia umieść trzy goździki. Tworzy to pole energetyczne sprzyjające dobrobytowi i odpychające negatywność. Wymieniaj goździki co miesiąc, aby utrzymać odnowioną energię. Goździki z cytryną i solą. Przekrój cytrynę na pół i wbij kilka goździków w każdą połówkę. Posyp grubą solą i umieść te połówki w strategicznych miejscach w domu, takich jak w pobliżu drzwi wejściowych lub w miejscach o większym natężeniu ruchu. To połączenie jest potężne, aby oczyścić otoczenie i przyciągnąć obfitość. Worek z goździkami. Umieść kilka goździków w małym woreczku z tkaniny i trzymaj go w swoim portfelu lub torebce. To pomaga przyciągnąć osobisty dobrobyt i chronić swoje finanse przed negatywnymi energiami. Aby te praktyki zadziałały, niezbędne jest posiadanie jasnej intencji. Przed umieszczeniem goździków skoncentruj się na swoich pragnieniach dobrobytu i wizualizuj pozytywne energie wchodzące w twoje życie. Wiara w proces jest kluczowa, aby technika przyniosła pożądany efekt. Oprócz tych praktyk, utrzymuj swój dom zawsze czysty i zorganizowany, ponieważ harmonijne otoczenie ułatwia cyrkulację dobrych energii. Włączenie goździków do innych praktyk feng shui może dodatkowo wzmocnić rezultaty. Używanie goździków do przyciągania dobrobytu to prosta, ale potężna technika. Wprowadzenie tych małych rytuałów do swojej rutyny może przynieść znaczące zmiany w twoim życiu finansowym i osobistym. Wypróbuj je i obserwuj pozytywne zmiany, które zaczną się pojawiać. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o przyciąganiu dobrobytu i obfitości, zapisz się na nasz kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnego z naszych cennych filmów. Podziel się w komentarzach swoimi doświadczeniami i jak goździki pomogły Ci odmienić życie. Razem możemy stworzyć prosperującą społeczność pełną pozytywnej energii. W dyskretnym miejscu ta kombinacja jest potężna, jeśli chodzi o zwiększenie efektu przyciągania pieniędzy. Cytryna, dzięki swojej kwasowości, jest uważana za środek oczyszczający energię, a sól jest znana jako pochłaniacz negatywnych wibracji. Razem wzmacniają moc goździków, tworząc potężne narzędzie do przyciągania dobrobytu. Istnieje również trzeci, prosty zabieg, który jest uważany za sposób na zapewnienie, że pieniądze nie tylko napływają, ale również się mnożą w życiu finansowym osoby noszącej goździki. Powtarzanie pozytywnych afirmacji, takich jak z tymi goździkami pieniądze przychodzą wielokrotnie, wykonując te trzy rytuały, które wyjaśnię, to sposób na mentalne wzmocnienie intencji osiągnięcia dobrobytu. W ten sposób goździk staje się czymś więcej niż przyprawą.
staje się symbolem obfitości i dobrobytu ekonomicznego. Pierwsza metoda przyciągania dobrobytu i obfitości do swojego domu za pomocą goździków jest prosta. Najpierw wybierz lewy róg każdego pomieszczenia w swoim domu, takie jak kuchnia, salon, sypialnie, a nawet łazienka. Kiedy wejdziesz do każdego z tych pomieszczeń, rozejrzyj się i zidentyfikuj róg, który znajduje się najbardziej po lewej stronie. Tam umieścisz goździki. Decydując, ile goździków umieścić, pamiętaj, że liczba powinna być nieparzysta. Możesz wybrać umieszczenie trzech, pięciu lub nawet dziewięciu goździków w każdym wybranym rogu. Umieszczaj je ostrożnie, myśląc pozytywnie o energii, którą chcesz przyciągnąć do swojego domu. Każdy goździk jest symbolem ochrony i dobrobytu, który wprowadzasz do swojego domu. Podczas umieszczania goździków ważne jest również wypowiedzenie zdania, które wzmacnia twoje pragnienie otwarcia domu na dobrobyt. Powiedz głośno: każdy róg mojego domu jest otwarty na dobrobyt i obfitość. Powtórz to zdanie tyle razy, ile goździków umieściłeś. Na przykład, jeśli umieściłeś trzy goździki, powtórz zdanie trzy razy. To powtórzenie pomaga wzmocnić intencję stojącą za rytuałem, zwiększając szanse na przyciągnięcie pozytywnych energii, których pragniesz. Warto wiedzieć, że ten rytuał staje się znacznie potężniejszy i skuteczniejszy, gdy znasz siebie i wiesz, kim naprawdę jesteś. Poznanie samego siebie to pierwszy niezbędny krok przed przyciągnięciem prawdziwego szczęścia i bogactwa do swojego życia. Wiele osób spędza całe życie, szukając sukcesu i dobrobytu, nie zaglądając w głąb siebie, nie rozumiejąc, że odpowiedzi, których szukają, tkwią w samopoznaniu. Jak możesz przyciągnąć dobre rzeczy, jeśli nie wiesz, czego naprawdę chcesz lub potrzebujesz? Nadszedł czas, aby się zatrzymać i zastanowić, czy znasz swoje prawdziwe pragnienia, pasje, lęki. Druga metoda polega na stworzeniu amuletu dobrobytu z goździków. W tym celu będziesz potrzebować woreczka z tkaniny, najlepiej zielonego lub złotego, oraz kilku goździków. Włóż goździki do woreczka, wizualizując dobrobyt wkraczający do twojego życia. Zwiąż woreczek wstążką w tym samym kolorze i noś go przy sobie lub zostaw w specjalnym miejscu w swoim domu, na przykład przy wejściu lub w miejscu pracy. Ten amulet służy jako stałe przypomnienie twojej intencji przyciągania dobrobytu i obfitości. Oprócz opisanych metod istnieje dodatkowa praktyka polegająca na oczyszczaniu energetycznym otoczenia. W tym celu możesz użyć mieszanki wody, cytryny i soli do oczyszczenia pomieszczeń w swoim domu. Czyszczenie powinno odbywać się z intencją, wizualizując, jak wszystkie negatywne energie zostają oczyszczone i zastąpione pozytywnymi. Podczas sprzątania powtarzaj afirmację: mój dom jest wolny od negatywnych energii i otwarty na dobrobyt.
Ta praktyka pomaga stworzyć energetycznie czyste i przyjazne środowisko, sprzyjające przyciąganiu dobrych wibracji. Trzecia metoda polega na użyciu kryształów razem z goździkami. Kryształy takie jak cytryn, piryt i kwarc zielony są znane ze swoich właściwości przyciągania bogactwa i dobrobytu. Umieść kryształy wraz z goździkami w strategicznych miejscach swojego domu lub S T W zamknięty R Z ołtarz dobrobytu, na którym możesz codziennie medytować i potwierdzać swoje intencje. Połączenie goździków i kryształów wzmacnia efekt przyciągania dobrobytu i tworzy silną sieć energetyczną w Twoim domu. Te rytuały i praktyki to dopiero początek drogi do przyciągania dobrobytu. Pamiętaj, że kluczem jest utrzymanie pozytywnego nastawienia, wiara w skuteczność swoich działań i otwartość na pojawiające się możliwości. Dobrobyt to nie tylko pieniądze, ale także ogólny dobrostan i równowaga we wszystkich dziedzinach Twojego życia. Włączając te metody i nieustannie pracując nad samopoznaniem, tworzysz solidną ścieżkę do obfitości i sukcesu. Refleksja nad swoimi prawdziwymi pragnieniami i celami jest kluczowa. Żądaj sobie pytania, co naprawdę mnie uszczęśliwia? Jakie są moje pasje? Jakie są moje lęki i jak mogę je przezwyciężyć? Odpowiadając na te pytania, zaczynasz dostosowywać swoje działania do swoich prawdziwych pragnień, co ułatwia przyciąganie pozytywnych energii, których szukasz. Ponadto, kluczowe jest pielęgnowanie wdzięczności. Codziennie dziękuj za to, co już masz i za osiągnięcia, które dopiero przed tobą. Wdzięczność otwiera drzwi do większej obfitości i tworzy mentalność dobrobytu. Małe gesty wdzięczności i uznania mogą znacząco wpłynąć na sposób, w jaki przyciągasz i utrzymujesz dobrobyt w swoim życiu. Na koniec warto pamiętać, że dobrobyt to stan umysłu. To nie tylko posiadanie pieniędzy, ale także życie pełne doświadczeń, miłości, zdrowia i szczęścia. Koncentrując się na holistycznym i zrównoważonym wzroście, przyciągasz prawdziwy i trwały dobrobyt. Podążając za tymi metodami i włączając te zasady do swojego codziennego życia, nie tylko przyciągasz dobrobyt, ale również tworzysz żyzne środowisko dla osobistego i duchowego rozwoju. Dobrobyt jest odzwierciedleniem harmonii wewnętrznej i zewnętrznej, a pracując nad tymi aspektami, przygotowujesz się na życie pełne obfitości i satysfakcji. Czas mija, a każda chwila spędzona bez zwracania uwagi na znaczenie samopoznania to stracona szansa na pełne i znaczące życie w każdym aspekcie. Odkładanie dążenia do głębokiego zrozumienia, kim naprawdę jesteś, nie jest najlepszym wyborem. Czy wolisz trwać w niepewności i niezadowoleniu? Czy jesteś gotów już teraz rozpocząć tę transformującą podróż, która może otworzyć drzwi do prawdziwego szczęścia i bogactwa. Jeśli jesteś gotów wyruszyć w tę podróż, możesz zacząć od zapoznania się z naszym podręcznikiem samopoznania, dostępnym z pięćdziesiąt procent zniżką do końca tego miesiąca. Kliknij w link dostępny w pierwszym przypiętym komentarzu, aby dowiedzieć się więcej. Ponadto istnieją praktyczne metody, które możesz zastosować, aby przyciągnąć do swojego życia finansowy dobrobyt. Jedną z tych metod są proste przedmioty, które często można znaleźć w kuchni. Cytryna, sól i goździki. Weź świeżą cytrynę i przetnij ją na pół. Włóż goździki w połówki cytryny w specyficzny sposób. Cztery goździki w jednej połówce i trzy w drugiej. Łączna liczba siedmiu goździków jest wybrana ze względu na swoje symboliczne i energetyczne znaczenie w metafizyce, znane z przyciągania pozytywnych wibracji i dobrobytu. Po włożeniu goździków rozsyp sól wokół cytryny i na niej, używając talerza jako podstawy. Wybierz dyskretne miejsce w swoim domu, aby umieścić ten talerz. Sól jest znana ze swoich właściwości oczyszczających i oczyszczających, a w połączeniu z cytryną i goździkami tworzy potężne narzędzie energetyczne do przyciągania pieniędzy. Podczas wykonywania tego rytuału kluczowe jest werbalizowanie swoich intencji z przekonaniem. Na przykład, moc liczby siedem oraz energię soli, cytryny i goździków przyciągają pieniądze do mojego domu. Ten prosty rytuał tworzy atmosferę obfitości w Twoim domu, wykorzystując naturalne elementy i siłę Twoich intencji. Innym skutecznym sposobem na przyciągnięcie finansowej pomyślności jest wykorzystanie goździków w sposób bardziej bezpośredni i osobisty. Umieszczenie trzech goździków w portfelu może być potężnym gestem. Wybierz małą przegródkę, w której goździki będą bezpieczne. Ten mały akt opiera się na wierzeniu, że proste symbole mogą przynieść wielkie zmiany w Twoim życiu. Liczba trzy jest często kojarzona z równowagą i ekspansją w różnych tradycjach duchowych. Umieszczając goździki w portfelu, wypowiedz potężną afirmację, aby wzmocnić intencję stojącą za tym gestem. Na przykład, umieszczając te trzy goździki, pieniądze wchodzą w moje życie trzydzieści razy więcej. Te metody to praktyczne sposoby na wprowadzenie symbolicznych i energetycznych elementów do codziennego życia, aby przyciągnąć finansową pomyślność i stworzyć mentalność obfitości. Spróbuj i obserwuj, jak małe rytuały mogą mieć znaczący wpływ na twoje finansowe i emocjonalne samopoczucie. Ta metoda łączy moc słów i liczb, aby ustanowić energetyczne połączenie z pomyślnością, umożliwiając manifestowanie większej obfitości finansowej w życiu. Umieszczając trzy goździki w portfelu, nie tylko wprowadzamy fizyczny przedmiot, ale także wywołujemy potężną energię przyciągania pieniędzy. Kluczowe jest wypowiedzenie potężnej afirmacji podczas wkładania goździków. Na przykład, z tymi trzema goździkami pieniądze przychodzą trzydzieści razy więcej.
To zdanie nie tylko jasno określa cel pomnażania bogactwa, ale także wykorzystuje symbolikę liczby trzy, znanej z jej energetycznego znaczenia zwiększenia i ochrony. Utrzymanie goździków w portfelu jest istotne, aby zapewnić, że pożądany efekt pozostanie aktywny i skuteczny. Działają one jako stałe przypomnienie o ustalonym celu finansowym i jako katalizator przyciągania większej ilości pieniędzy do życia. Nosząc te goździki przy sobie, podtrzymujemy energię obfitości i utrzymujemy żywe połączenie z intencją pomyślności. Ponadto zaleca się okresowe sprawdzanie goździków umieszczonych w każdym kącie domu. Upewnienie się, że wszystkie są obecne i w odpowiedniej ilości, jest kluczowe. Jeśli którykolwiek goździk został zgubiony lub wymaga wymiany, zrób to, powtarzając nauczony mantr, aby o energię i wzmocnić cel, zapewniając, że środowisko pozostanie przestrzenią przyciągającą pomyślność, bez przerwy w przepływie energetycznym. Cytryny z wbitymi goździkami należy uważnie obserwować, aby wykryć oznaki pogorszenia. Wymiana ich na świeże owoce w razie potrzeby zapewnia, że zachowają swoją skuteczność i odpowiedni wygląd. Ponadto umieszczenie tych cytryn w strategicznych miejscach w domu, w sposób dyskretny, ale widoczny, przyczynia się do utrzymania ich funkcjonalności i harmonijnej integracji z otoczeniem. Aby zakończyć rytuał, napisz następujące zdanie na kartce papieru. Przyciągam z wiarą pieniądze do mojego życia. Po napisaniu, przeczytaj zdanie siedem razy i spal papier, aby wysłać prośbę do wszechświata. Aby zapewnić skuteczność metody, ważne jest, aby dokładnie przestrzegać technik i mantr, unikając błędów, które mogłyby zagrozić wynikom. Zapisz się do kanału, jeśli podoba Ci się zawartość i chcesz więcej wskazówek dotyczących pomyślności.